Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, to jest to miejsce pamiętliwe, które widzieliście. Odejdziemy sobie kawałeczek, bo mamy do Was bardzo dobre informacje. Więc tak. Dzień dobry, witamy serdecznie. Słuchajcie, Dzisiaj w godzinach około 15 byliśmy w MOPS-ie, tak?
Witamy.
U pana dyrektora MOPS-u w Żninie.
Dokładnie.
I słuchajcie, są pozytywne informacje po naszym materiale w trybie natychmiastowym, ponieważ od razu po świętach w dniu dzisiejszym MOPS zareagował profesjonalnie, za co pracownikom i dyrektorowi bardzo dziękujemy i na pewno jeszcze innym ludziom, bodajże pewnie z gminy i z innych instytucji zareagowali naprawdę profesjonalnie. Dziękujemy serdecznie, że powzięliście tę informację, że nasze materiały dochodzą do właśnie miejsc takich jak nie tylko my, znajomi, którzy tutaj się widujemy na naszych stronach, tylko do osób trzecich. Dzisiaj, słuchajcie, MOPS zawiózł Piotra do Grudziądza. W tej chwili już najprawdopodobniej ma chyba ten dowód osobisty, z tego co tutaj dyrektor mówił, nie? Czy już możliwe, że te papiery ma zrobione na ten dowód. Dzisiaj również widzieliśmy, jak pani z opieki z MOPS-u szła z Piotrem do ZUS-u załatwić tą rentę. Więc wszystko idzie, słuchajcie, zgodnie z planem. Ma też zapewnione jakąś kwaterę w schronisku, a czy to wykorzysta, to już, słuchajcie, to od niego zależy, tak? My wiemy troszkę na ten temat. Rozmawialiśmy z tym człowiekiem, rozmawialiśmy z dyrektorem. Naprawdę dzisiaj, słuchajcie, bardzo duży profesjonalizm, jeżeli chodzi o MOPS. No i tyle. Jarku, coś byś chciał dodać?
No, cieszymy się, że ta cała sprawa się zakończyła happy endem, bo najważniejsze jest to, że Piotr już ma zapewnione lokum, jest bezpieczny, nie zagraża nic jego życiu ani zdrowiu.
Dokładnie.
I to jest najważniejsze, bo nie można być obojętnym na człowieka, obojętnie jaki on jest, jaka ma przeszłość,
Za sobą.
dlaczego jest bezdomnym, bo jakby nie patrzeć, każdy jest człowiekiem i zasługuje na szacunek i na godne traktowanie.
A w szczególności trzeba też pamiętać o Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, a my nie godzimy się, by Europejska Konwencja Praw Człowieka była łamana. My możemy się nie zgadzać z każdym. My możemy oceniać tego człowieka, że jest taki, owaki, że ma taką przeszłość, że ma takie rzeczy za sobą, ale pamiętajcie, dzisiaj Piotr, jutro wy. I do tych, którzy tak kanalizowali nasze działania, pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy serdecznie. Mam nadzieję, że weźmiecie przykład z oddolnych działań i w końcu weźmiecie 4 litery, podniesiecie i zaczniecie działać, bo do gadania i do pisania i do, można powiedzieć, negowania naszych działań jest bardzo wielu. Tylko powstaje pytanie, ci ludzie, którzy tak negują, co wy zrobiliście? Co wy zrobiliście? Czy pomogliście, by Piotr tutaj do tej pory leżał? Gdyby, myślę, tutaj nie nasze tutaj działania, nie nasze zainteresowanie, do tej pory, już wam pokażę, byłby w tym miejscu, w którym jest. Więc ja pozdrawiam serdecznie tych zawistnych ludzi, którzy po prostu nie mają może ze sobą co robić i po prostu negują to. Ja chętnie patrzę i obserwuję i ja chętnie chcę zobaczyć, jak wy działacie. Może się czegoś nauczę od was. Cześć Leszek. Słuchaj, dzięki za brawa, ale to nie dla nas brawa. Brawa, słuchaj, należą się do dyrektora ośrodka pomocy społecznej. Mamy też tutaj, słuchajcie, nagranie, ale ze względów, że zostaliśmy potraktowani bardzo profesjonalnie, pełna kulturka, pełen profesjonalizm. Szanujemy tutaj tego człowieka na danym stanowisku i nie będziemy publikować naszej prywatnej rozmowy. Jarek tutaj również jest świadkiem, więc tyle w temacie, słuchajcie. Tyle w temacie. Pamiętajcie, presja ma sens, ani kroku wstecz, kropla drąży skałę. Kto jak nie my? Kto jak nie my, zwykli, ja zwykły budowlaniec, tu człowiek, który z warzywkami ma do czynienia. Kto jak nie my? Dzisiaj Piotr, jutro ty, jutro Jarek, później ja.
Każdego taki los może spotkać i trzeba mieć to na uwadze, bo nie jeden taki już był, co był bogaty, miał wielką firmę i bogactwo, a na drugi dzień, z dnia na dzień stał się bankrutem. No i Czasami musi nawet sprzedać mieszkanie, żeby mieć na życie. Tak, takie są sytuacje.
Niestety, pamiętajcie, że nie ma co określać, nie ma co mówić, kto jakim był kiedyś. Liczy się teraz, liczy się po prostu tu i teraz. A tu i teraz zrobione są, myślę, nietuzinkowe działania ludzi, którzy są odpowiedzialni. No i naprawdę wielki szacun i jeszcze raz myślę, pozdrawiamy pana dyrektora, nie?
Dokładnie, pozdrawiamy i no, wielki szacun do dyrektora MOPS-u, bo
Wielki szacun i nie tylko myślę, jeżeli chodzi o niego, bo to pewnie też ktoś z gminy zareagował, możliwe, że starostwo, więc ludzie, którzy są na danych stanowiskach, którzy nas reprezentują, po prostu zachowali się w pełni profesjonalnie. Ja, Jarek, nie przypominam sobie, żeby w jakimś urzędzie został tak obsłużony.
dokładnie. No, ja też
Ja jestem, słuchajcie, w szoku. Ale to nie o tym.
mam do porównania instytucję podobną, bo GOPS, nie będę mówił w jakiej miejscowości, ale tam jest, no, że tak powiem, człowieka traktują przedmiotowo, że tak, no, określę to.
Tak. Dokładnie. Więc słuchajcie, nie przeszkadzamy, nie będziemy tutaj nabijać, że tak powiem, wam makaronu na uszy. Jeszcze raz podchodzę dla niedowiarków i do tych, którzy negują nasze działania. Jeszcze raz pokażę. Już tutaj Piotra nie ma. Z moich informacji też to będzie tam przez kogoś posprzątane, więc pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie. Więc jeszcze raz powtarzam. Presja ma sens. Pamiętajcie, ani kroku wstecz. Kropla drąży skałę. Pozdrawiamy serdecznie z Kujawsko-Pomorskiego.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się. Hej.
No i wszystko na temat.
Dlaczego nie mogę wyłączyć? Patrz. Ej. Czaisz to? No nie mogę wyłączyć transmisji. Rozumiesz to? <laughs>
Zrób to guzikiem.
Nie, nie, nie. Słuchajcie, nie mogę wyłączyć transmisji. To jest dobre, nie? O, teraz. Trzymajcie się, hej.